Cześć, witajcie na moim kanale i Juzi, ponieważ nie da się siedzieć bez niej na kolanach. Automatycznie wskakuje. Cześć, zaczynamy serię filmów w klimacie jesienno-zimowym i na pierwszy rzut lecą grzańce. Zaczniemy od mojego ulubionego, ukochanego grzańca z czerwonego wina. E, pijam go regularnie <laughs> co roku, e, więc już jest sprawdzony i mam nadzieję, że mój przepis i pomysł Wam się spodoba. E, no i przechodzimy od razu do składników. Okej, najważniejsze, co potrzebujemy do tego grzanego wina, no to jest oczywiście wino. Jeśli chodzi o markę, to to jest obojętnie, co lubicie. Ja jestem ogromną fanką e, win Fresco, no bo są tanie <laughs> i mega smaczne. E, ja tutaj mam wyjątkowo słodkie, zawsze używam półsłodkiego, e, ale mój osiedlowy sklep, który zawsze mnie zaopatrza, mnie zawiódł i nie miał mojego półsłodkiego i musiałam kupić słodkie. Ale e, ważna rzecz, jeśli macie też w szafkach zalegające wina półwytrawne, wytrawne, a nie jesteście fanami, fankami takiego wina, to jak najbardziej możecie użyć go do tego grzańca, ale wtedy dodatkowo e, dokupcie sobie syrop malinowy, który podkręci e, właśnie słodycz tego grzanego wina. E, więc mamy słodkie e, czerwone Fresco, polecam półsłodkie, e, cynamon w całych pałeczkach, e, plastry pomarańczy tak dosyć grubo skrojone i przekrojone jeszcze na pół. I do tego maliny na gorąco. Są to mrożone maliny, które podgrzałam e, i później rozgniotłam widelcem. E, są cieplutkie. E, no i jakaś, jakiś garnek, jakiś palnik, łyżeczka, żeby wymieszać. E, i lecimy z wykonaniem. Oczywiście zapomniałam jeszcze o szklance bądź kubku, <laughs> który, do którego będziemy przelewać grzańca. E, około dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów najlepiej, e, żeby taka szklanka czy kubek e, miał. E, I teraz tak, wlewamy sto pięćdziesiąt mililitrów wina do garnka. Ja sobie tak na oko wleję, bo mam nadzieję, że moje oko już jest wprawne i trafię. Dobra. E, I w międzyczasie jak to będziemy grzać, i teraz ważne jest to, żebyście nie zagotowali tego wina. One ma zacząć parować fajnie, ma robić się ciepłe, gorące, ale starajcie się nie zagotować do bąbelków. I w międzyczasie, jak będzie się nasze wino grzało, to przygotowujemy sobie już bazę, czyli te gorące maliny wrzucamy do szklanki. No właśnie, tak mniej więcej, mniej więcej taką garść, jak, jak zagrzejecie, to będzie tak w sam raz. Wrzucamy sobie od razu taką połóweczkę pomarańczy.
Wrzucamy cynamon. Możecie yy, grzać te wino z cynamonem, ale ja nigdy tego nie robiłam. Zawsze wrzucałam yy, od razu cynamon tak na świeżo yy, i, i też było dobre. Podgrzewam i zaraz testujemy. Dobra, wino mam już podgrzane. Przelewamy sobie do szklanki. Coś czuję, że za dużo go zrobiłam, jednak nie mam takiego <laughs> wprawnego oka. Dobra. No i próbujemy. Oczywiście yy, przemieszajcie sobie fajnie. Ja też bardzo lubię tą pomarańczę sobie tam tak pougniatać, powyciskać. Też, też w międzyczasie troszkę ten cynamon puści smak. Dawaj to, tak jest. Możecie się poznęcać nad tą pomarańczą <laughs> trochę. Dobra. Mm. Już, już wiem, że to jest pyszne. Pycha. Miam, miam. Już czuję, jak mnie rozgrzewa. No kurde, nie mogę przestać <laughs> pić. Dobra. Bardzo Wam polecam. Naprawdę uwielbiam. I w sumie pierwszy raz użyłam słodkie wino. E, I jest ekstra. Nie wiedziałam, że... Myślałam, że będzie za słodkie, ale super. E, pamiętajcie, że jak macie właśnie te półwytrawne, wytrawne, a nie lubicie tego smaku, to użyjcie sobie jeszcze do tego około czterdzieści do pięćdziesięciu, no maksymalnie czterdzieści mililitrów syropu malinowego. Może być taki zwykły jak do herbaty, do wody. E, wtedy po prostu będzie troszkę to słodsze, a Wy się pozbędziecie niechcianego wina z barku. Yy, dajcie znać, jak zrobicie, jak, jak Wam będzie smakowało. Mam nadzieję, że bardzo, bo to jest mój yy, ulubiony przepis. Yy, I widzimy się w kolejnym przepisie, który będzie z białym winem. No i oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego TikToka. Yy, subskrybujcie mój kanał, yy, znajdziecie na nim dużo fajnych przepisów oraz recenzji alkoholi. Yy, no i tyle. Widzimy się w kolejnych filmach.